Marzec należy do osób urodzonych pod znakiem ryb i barana. W zodiaku kamieniem przyporządkowanym do tego miesiąca jest akwamaryn. Wielką zwolenniczką tych kamieni była ostatnia caryca Rosji Aleksandra Fiodorowna. Kamienie te na dworze Romanowów były bardzo częstym wyborem jako podarunki ślubne, gdyż reprezentowały miłość, wierność, czystość i niewinność. Z zachowanych inwentarzy wiemy, iż caryca posiadała rozmaite broszki, pierścienie i garniturę stworzone z akwamarynów. Od Mikołaja II otrzymała z okazji zaręczyn akwamarynową broszkę, o której wspominałem kilka TikToków temu. Co ciekawe, jakiś czas temu w Japonii na aukcji wypłynął diadem, który początkowo błędnie przypisywano Fabergé, jako iż akwamaryny i design były typowe dla produktów firmy z początku wieku. Po głębszej analizie okazało się, że diadem został stworzony około 1910 roku w pruskich warsztatach Kocha, w których również zaopatrywali się Romanowowie. Po przejęciu carskiego mienia bolszewicy dość skrupulatnie skatalogowali i sfotografowali przejęte precjoza. Nie było wśród nich diademu, co jednak nie wyklucza jego pochodzenia. Wśród wielu spekulacji podaje się, iż miał on zostać zakupiony przez Warckiego, londyńskiego bilera sztuki rosyjskiej, bezpośrednio w Rosji tuż po zamordowaniu Romanowów. Druga wersja mówi, iż sprzedaży dokonali sami bolszewicy, którzy wędrowali po świecie z walizkami wypełnionymi klejnotami, między innymi w Nowym Jorku zostali złapani na szmuglowaniu prywatnej kolekcji należącej dawniej do wielkiej księżnej Ksenii Aleksandrownej. Sam diadem o kształcie kokosznika składa się z 20 prostokątnych akwamarynów, którym blasku dodają osadzone w łukach drobne diamenty. Całość dzięki platynie jest wyjątkowo lekka w formie. Kokosznik pojawił się na aukcji domu Christie's w 2014 roku, a następnie 3 lata później, gdzie został opisany jako diadem z akwamarynów i diamentów. Jego domniemana proweniencja została pominięta. Klejnot po aukcyjnych zawirowaniach trafił z powrotem do Japonii za sprawą jednego z największych kolekcjonerów biżuterii, Kazumi Arikawy, o którym wspominałem jakiś czas temu. Tam zostanie wystawiony w przygotowanym przez kolekcjonera muzeum. Zachęcam do obserwowania kanału.